Patologia w ezoteryce. Czym jest? Jak to wygląda obecnie? To właśnie to jest fenomen. Fenomen w obecnych czasach. Tak samo coaching, jak i patologia w ezoteryce związana z osobami, które są oszustami, a które kompletnie nie posiadają żadnej wiedzy merytorycznej, nawet z zakresu ezoteryki, parapsychologii. Większość osób to jest dosłownie zatrzęsienie to, co się dzieje teraz na rynku, jeśli chodzi o kwestię usług. Tak samo coaching, usług pseudopsychologów, którzy kompletnie nie znają się na tego typu pracy, którzy organizują warsztaty, organizują tak zwane live streamy, z których oczywiście też czerpią korzyści materialne. Ludzie ci wyłącznie poza brakiem posiadanej wiedzy, jedyne co to posiadają w głowie monety. Niektórzy nawet się z tym nie kryją, bo zauważyłem, że niektóre osoby bezpośrednio nawet podkreślają, że coaching czy nauki typowo stricte psychologiczne jest jak przyciągnąć bogactwo, jak być bogatym. Tacy ludzie z natury są biedni, żyją na socjalach w Stanach, w Anglii czy w innych krajach i po prostu chcą sobie, krótko mówiąc, dorobić. Stać ich na przykład na loty samolotem, na pobyty chwilowe w innych krajach, ale tak naprawdę to są ludzie biedni, jeśli chodzi o życie w tych krajach, w których oni żyją. I to jest teraz zatrzęsienie tego. I ja tutaj osobiście zawsze powtarzam i będę ostrzegał to, że jestem bezpośredni, że przeklinam, że mam własne zdanie. To jest uwarunkowane tym, że patrząc na osobę, która ledwo na przykład zaczęła zajmować się tarotem, którego tak naprawdę nie poznała, bo to jest masa kart, nagle ona ogłasza, że ma w swoim menu na przykład rozkład, który nawet osobie zaawansowanej, jaka zajmuje się na przykład przez ponad nawet 10 lat kartami tarota, to dla takiej osoby dany rozkład jest trudny. I większość to jest po prostu puste, typowo puste lansowanie się. Dziwię się naprawdę też ludziom, że tak płytko po prostu podchodzą i tak bardzo szybko korzystają z usług właśnie osób, które nie posiadają żadnej kompletnie wiedzy. I ta patologia w ezoteryce jest naprawdę tutaj zatrzęsieniem. Osobiście Zajmuję się kupę lat, no mówię, będzie prawie 30 lat ponad, ale zawsze za każdym razem podkreślam, ja podchodzę do tego z dystansem. Moje usługi są naprawdę bardzo niskie stosunkowo do kwestii finansów. To, co ja zarobię na przykład, gdy mam indywidualnych klientów. A ci ludzie, krótko mówiąc, oni się nawet z tym nie kryją, bo poznałem wiele osób, tu nie będę wymieniał z imienia i nazwiska. Obowiązuje tak zwane RODO, tak? Czy tam inne te ograniczenia. Nie mogę podać, a nawet też nie podam, bo to nie ma najmniejszego sensu. Wiem dobrze, że większość tych osób po prostu bawi się energiami, którymi nie powinna się bawić. Nie? To są sprawy kompletnie poważne. To, że człowiek już poza pracą, tak, przyjmując, jest sobą, tak, zajmuje się tymi sprawami, to tak to wygląda. Tak to wygląda właśnie z tej perspektywy, że ma prawo być sobą poza pracą, tak? Nie można nieustannie żyć na przykład trzymając głowy w tak zwanej szklanej kuli, tak? Bo osoby, które naprawdę nieustannie znajdują czas na tarota, na numerologię, czy na inne tego typu narzędzia dywinacyjne, te pokrewne do zaglądania w przyszłość, które to robią praktycznie od rana do wieczora, to są osoby, które nie posiadają własnego życia, nie potrafią funkcjonować poza tą sferą. Ta duchowość aktualnie w obecnych czasach stała się tak kurewsko toksyczna, że osobiście mówię, tutaj mną to trzęsie. Mną to trzęsie. Widząc chociażby na przykład osoby, które wydają książki, które po prostu potrafią tylko pisać. Potrafią tylko pisać, nie posiadają dowodów praktycznych i dalej są w tym ciągu, czy na przykład porobią sobie, nie wiem, teraz zrobić sobie kurs, to wystarczy tylko mieć pieniądze, tak? I ci ludzie za pieniądze, wydaje im się, że oni po takim jednych warsztatach, kursie, <clears throat> oni posiedli wiedzę nieograniczoną, że oni już po prostu są fachowcami, tak? W swojej dziedzinie. Oni nie są, kurwa, żadnymi fachowcami, tylko oni tak naprawdę właśnie wali im to idzie kompletnie w ego.
W ego. Oni sobie przepisują to samo. Po jednych warsztatach, zamiast iść na warsztaty, jeśli ktoś się chce nauczyć tarota, astrologii czy innych tego typu rzeczy, to najlepszym rozwiązaniem uważam jest po prostu kupić sobie fachowe książki, tak? I w oparciu o te książki pracować <clears throat> na samym sobie. I nie, że to zajmie Wam <clears throat> miesiąc, dwa, tylko niech to zajmie rok, nawet do 2 lat. Zbierzcie sobie właśnie dowody na to, że faktycznie w stosunku do samych siebie, że jesteście dobrzy w tym, co robicie. I to jest zatrzęsienie, te coachingi, to wszystko. Dobrze, że są pewne kanały na YouTubie, które na przykład odsłaniają tą całą patologię właśnie w ezoteryce, w coachingu, w tych życiowych poradach. Tak naprawdę większość tych ludzi, pomagając innym, tak, nie potrafi pomóc samemu sobie. No to jest krótka piłka. To są ludzie, którzy wychodzą do innych, ale nie rozumieją samych kurwa siebie. No tutaj nie da się tego inaczej podkreślić. Wystarczy osobiście, ja tak mam, że spojrzę po prostu, będę miał kontakt, wystarczy tylko to jeden dzień, 5, 10 minut, czasem 12. Ja już tą osobę mam dosłownie na widelcu. Ja widzę, już wiem, z kim mam do czynienia. W stosunku do niektórych osób potrzebowałem czasu, bo dawałem po prostu szansę tym ludziom. Szansę na to, że może coś tam się w nich zmieni. Może coś będą w sobie samych dostrzegać. Ale gdy widziałem, że oni jeszcze bardziej brną <clears throat> w te monety, które mają w oczach, czy nie wiem, w osiągnięcie bycia sławnym, znanym, to nie na tym to polega. Rozwój duchowy nie polega na tym, by być sławnym. Tylko by nieustająco się uczyć i rozwijać poprzez również pracę z innymi ludźmi. Czerpać tą wiedzę nawet. Osobiście ja wiem, że posiadam wiedzę naprawdę dużą, potężną. Nigdy się tym tak nie chwaliłem, ale wiem, mam tego świadomość. Jestem dobry w tym, co robię i nawet właśnie te całe lata brane pod uwagę, to nie spędziłem na targu po prostu gdzieś, wróżąc ludziom tak po prostu. Ja przez wiele, wiele lat, nawet bazując na własnych życiowych doświadczeniach, ja tą wiedzę kształtowałem, ja rozwijałem ją i robię to nieustannie. Dalej to robię. Dlatego ta patologia w ezoteryce, ostrzegam naprawdę, szczególnie osoby starsze, około między 50 a 60 rokiem życia.
by używały rozumu. Używały rozumu. Miały gdzieś tą większą świadomość tego, że zanim skorzystają z czyichś usług, osobiście ja tu siebie nie reklamuję, ale jeśli korzystają z usług innych ludzi, to niech naprawdę wpierw poznają tą osobę. Sprawdzą, zobaczą, ile ten ktoś na przykład w tym siedzi, w tym się zajmuje. Bo mówię, tych duchowych mistrzów tak zwanych, to jest zatrzęsienie. Większość nawet tych zjazdów, tych kursów, to są grupy ludzi samotnych, którzy tak naprawdę nie szukają wiedzy, nie chcą się niczego nauczyć, im zależy na tym, by kogoś poznać. To jest takie zastępstwo portali randkowych. Poprzez zainteresowania i tak dalej spotkajmy się. Taki klub Swingers, ale w innym wydaniu. I tak naprawdę większość ludzi, która też również się spotyka na takich zjazdach, warsztatach ezoterycznych, myśli o seksie, o jebaniu. No tutaj, tu nie ma o czym gadać. Lansowanie się, kupowanie ludzi po prostu. Był jakiś czas temu taki jeden chłopak, co nawet książki nie skończył pisać, a zebrał kwotę i za te pieniądze uciekł do Wietnamu, wyjechał do Wietnamu, wyrolował ludzi. A wcześniej nagrywał filmy i tak dalej. Po prostu najlepsze, że ci ludzie się nie przyznają do tego. Oni już mają tak ego po prostu rozwinięte do takiego poziomu, że nie pozwolą sobie złego słowa powiedzieć. I to, że wiem osobiście na przykład, że ja mam wrogów, tak, tutaj w związku z tym, że jestem bezpośredni, że nie owijam w bawełnę, że nie zamiatam pod dywan, to mam to gdzieś. To mam to gdzieś, bo mówię, postawiłem sobie już po tylu latach postawiłem sobie coś takiego, że nie pozwolę siebie stłamsić, a tym bardziej nie pozwolę na przykład ezoteryki czy parapsychologii sprowadzić do marketingu typowego, do sprzedawania po prostu rzeczy, nie wiem, z dupy, tak jak to robi większość. Po przeczytaniu jednej, dwóch książek, no to nawet jest przykład, ktoś doświadczy raz, dwa razy wyjścia poza fizyczne ciało i on już uzna, że on wychodzi cały czas, że on podróżuje cały czas.
To jest nieprawda. Naprawdę czasem trzeba użyć tego ostrego, mocnego języka, by tąpnęło tą drugą stroną. Ale jeśli nie tąpnie, jeśli ktoś nie spojrzy na siebie krytycznie z boku, to kurwa nigdy nie spojrzy. Musi wtedy upaść na dupę. Najlepiej taką osobę zostawić wtedy samym sobą. Ale mówię to, bo zależy mi na tym, byście byli wyczuleni. Zanim skorzystacie z jakichkolwiek usług, przystąpicie do jakichkolwiek warsztatów, zróbcie tak zwany rekonesans, rozpoznanie, zorientujcie się, czy faktycznie dana osoba siedzi w tym wystarczająco długo. Nie pół roku, nie rok. Niech to będzie nawet minimum te 2 lata. Te 2 lata. Sprawdźcie na przykład, jakie są opinie na temat tej osoby. Tak jak przy kupowaniu jakichkolwiek produktów na Allegro. Tak, gdzie są pozytywy i negatywy. Sprawdźcie opinie innych ludzi. Zasięgnijcie ich. Bo to jest właśnie to, że w tych czasach właśnie ezoteryka, parapsychologia nagle stała się produktem bardzo modnym, tak? Gdzie właśnie jest dużo, dużo rodzących się właśnie tych samozwańczych jasnowidzów, fachowców. To są ludzie, którzy dysponują o wiele lepszym na przykład sprzętem ode mnie do nagrywania, oświetleniem, budują taką otoczkę, kulę, karty, tak? Ale jeśli przyjrzeć się głębiej, to większość tych ludzi nie dzieli się tą wiedzą z zakresu praktycznego. Oni mają wyuczone, że na przykład ta karta to jest, nie wiem, to, to i to, z wierzchu liźnięta. Nie ma głębi kompletnie. Dlatego ta patoezoteryka to jest kurewstwo, jedne z największych, jakie może być. To samo zaczyna też przelewać się na inne dziedziny, chociażby już odbiegając od ezoteryki, jeśli chodzi o fachowców z zakresu medycyny, lekarzy. Mamy coraz gorszy. Pomimo tego, że służba i opieka zdrowotna w Polsce jest lepsza stosunkowo do tej, jaką jest na przykład w Niemczech czy w Anglii, w Wielkiej Brytanii. Dlatego naprawdę uważajcie i bądźcie ostrożni, komu ufacie i z jakich usług korzystacie, czyich, kogo. Lepiej właśnie zapoznać się, wejść w to głębiej, zanim skorzystacie. Chyba że po prostu, nie wiem, nie szkoda wam tych pieniędzy, tak? I robicie to na takiej zasadzie, jak pójście, nie wiem, do marketu i Kupisz sobie bułkę, tak, zjesz tą bułkę i ją wysrasz na końcu, nie? Zapamiętasz smak tylko na chwilę. Dlatego ta patoezoteryka, ona tutaj jest tak powszechna. Ja ze swojego życia pousuwałem wielu ludzi. Nie chcę ich z powrotem we własnym życiu. Kompletnie. Wyrzuciłem ich, wyjebałem ich totalnie. Bo ci ludzie nie dość, że okłamywali samych siebie, to jeszcze wychodzili z tymi usługami do innych, oszukując innych.